O, teraz właśnie pokażę, jakie mam zdjęcia. Potwierdzę wam trochę tak. Do końca lata, na jakiś dzień, jakiś taki dzień śniadaniówek, w Toca Boca na poczcie będą śniadaniówki. A nie wiem, czy pod koniec tego roku, czy tamtego roku w pierwszym, będą chyba śniadaniówki w poczcie. Ale słuchajcie, bo ja umiem zresetować Toca Boca, ale jak ktoś mi mógł powiedzieć w komentarzach. Ja szukałam tych rzeczy, takie ubranko z fajną torebeczką. Na poczcie było. I ja to dostałam. Nie wiem, czy ja to wyrzuciłam, czy zgubiłam. I jakby zresetowałam tego Toca Boca i na poczcie, na półkach, na tych walizkach nie miałam tego. Czy ktoś mi może potwierdzić, co ja z tym zrobiłam? No dobra, nie ciągnijmy tego tematu, tylko robimy. Dobra, jak twierdzicie, uwielbiam robić to ludziki w Toca Boca. Możecie mi przesyłać zdjęcia, jakieś różne rzeczy. I ja będę robić te ludziki wam i będę miała ich na niektórych filmikach i różnych shortsach, a może być TikTok, Like, czy tam jakieś tam aplikacje. Polecam na prawie wszystkich aplikacjach, możecie mnie zobaczyć. Na jednej aplikacji no, nazywam się, na YouTubie się nazywam Toka Polska, a na Like nazywam się, już wam mówię. Na Like się nazywam Julka Fikcja. Mam tu różne filmiki akurat z takimi już, takimi tymi. I mam różne właśnie te specjalisty. Akurat TikToka przy sobie nie mam teraz, bo miałam TikToka, ale miałam, ale jest, dalej są te filmiki, ale ja już nie nagrywam takie z dużymi takimi już problemami. Dobra, ja bym chciała bardzo w tym zamieszkać domku, bo on jest taki superowy, taki duży. No nie jest tak duży jak ten bogaty, ten dwupiętrowy, ale on mi się tak strasznie podoba, że ja by chciała w nim zamieszkać i dzisiaj go chyba sobie zbuduję, a wprowadzę się w inny dzień. I teraz właśnie taka jest problem, że właśnie nie poszłam dzisiaj do szkoły. Ojeju, zapomniałam, co tu się wydarzyło w tym domu. No popatrzcie, wszędzie są te łóżka. O nie, muszę szybko wyjść z tego domu, usunąć i jeszcze raz to zrobić, bo tu wszystko, totalnie wszystko się tutaj z łóżkach koszykarskich to było, takich piętrowych. O, ktoś mnie podsłuchał z tym problemem, dlaczego ja tak miałam?
O nie, dlaczego ja tak miałam? Ej, znaczy jak ja chyba nagrywam, to mi się to dzieje, jak wychodzę z tego domku. Właśnie mam takie coś właśnie z tym takim problemem, takim, z takim, ale jakiś tam tym, nie wiem, jak to się nazywa totalnie, ale wiem, o co wam chodzi. Totalnie wiem, o co wam chodzi. Nie musicie mi tłumaczyć, bo nie wiem, jak to się nazywa, nie wiem, czy to jest fikcja po prostu, czy myśl. Ja sama nie wiem, ale nie będę wam już tak kłamać. A to się to w ogóle da? Ja nie wiedziałam, bo to są schody jakby tak. Są tutaj schody i ja nie wiedziałam, że na schody się da już dać. Myślałam, że to jest po prostu się już nie da dać. Dobra, wszystko sobie usunę, bo to jest nie, już mi niepotrzebne tu. Będziecie mogli zgapić, jeżeli chcecie, bo ja dużo od youtuberów zgapiam i nie jestem przeciwna odzgapianiu. No dobra, to tak. Tutaj możemy w tym otu rogu, ja wam już, w tym o tutaj. W tym otu rogu możemy dać pokarm, a tu będziemy mogli dać jedzenie, albo nie. Tu możemy dać, że tu będzie ten wielki murek, a tu będzie jedzenie. A tu będzie dostarczanie jedzenia. A tu będzie taka wielka półka z jedzeniem. Dobra? To do roboty. To tak, tu możemy dać ten pokarm. Czy my będziemy pieska czy kotka? Ja nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, ale ja na razie zrobię pieska. Jak będzie więcej policzenia z pieskiem albo kotkiem, to zrobię po prostu pieska albo kotka, tylko musicie. Ale ja na razie zrobię pieska, bo ja uwielbiam najbardziej pieski. Jak będzie więcej więcej na kotków będzie zagłoszeń, albo więcej na pieski, to będzie, jak będzie więcej zagłoszeń na kotka, to będzie kotek, jak będzie po tyle samo, to zrobię i kotka, i pieska, bo to już bez sensu, nie będę miała wtedy co zrobić. No dobra, to pokarmy będą chyba tu, tak, to ja tutaj dam. A nie, dobra, słuchajcie, ten pokarm będzie tu. Ja zrobię <clears throat> taką, nie wiem, czy wielką półkę mam zrobić taką, o, to ja zrobię już taką. Dobra, dam ładną podłogę, żeby tutaj nam nie przeszkadzało za bardzo. O. I dam ładną ścianę. Białą najlepiej, bo ja uwielbiam białe ściany. Ja nie lubię jakichś takich, jakichś tamtych, tylko mi akurat taka wystarczy. No dobra, to teraz tak, otwieramy pierwszą szufladę. Tu damy takiego pokarma dla psa. Słuchajcie, jak ten będzie trwał godzinę ten filmik, bo ja nie wiem, ile mi to potrwa, bo jest zawsze godzinna chyba. I to oglądajcie do końca, bo to będzie superowe. Ja już założyłam wcześniej plan.
Że to jest bardzo cheaterowe, żebyście to oglądali, bo to jest bardzo super filmik, dużo wiadomości jest w tym i wam radzę to pooglądać, żebyście wiedzieli już, że to jest bardzo fajny odcinek, bo to jest chyba najlepszy ze wszystkich odcinek, a shorts to nie wiem, bo jeszcze nie patrzyłam na shortsy dawno. Bo ja ciągle siedzę w tym Toca Boca, to jest taka najlepsza moja gra, ale też Roblox jest fajny, a nazywam się na Robloxie Pandzie 114. Na dole kreska przez 114. Ojej, ojej, ojej. Fuj, jak to obrzydlistwo wygląda. Ja normalnie nie mogę w Toca Boca patrzeć na to jedzenie, bo to tak brzydko wygląda, że ja nie mogę się na to patrzeć. Dobra, tu akurat będzie ten pokarm. Wsadzę to tu. Będziemy mogli zgapić, bo ja akurat <laughs> robię tak już samomyślnie. Zgapiłam piętrowy domek, ale już go usunęłam, bo mama mi kupiła wczoraj taki dodatek z ludzikami i z ubrankami. I bo my założyliśmy w szkole taki klub dziewczyn i ja chciałam zrobić takie same, jakie moja koleżanka ma, bo im się takie podobały. Ja tak tam zapomniałam, zapamiętałam, zapomniałam, zapamiętałam, ale tam już trudno. No dobra, to tutaj, jak już to zrobiłam, to damy ten murek, to wam powiedziałam. A ten murek to ja nie wiem, gdzie jest, ale gdzieś poszukamy na zabawkach. Gdzieś tu był. <gasps> Nie mam go. A nie, bo to jest na kartonach, ja już tak czasami zapominam i mówię, że tego nie mam po prostu, że ja tego już nie mam. Fantastycznie, że już nie mam. Dobra, damy jeszcze jakąś półkę wielką, żeby ja mogła po prostu tam kłaść jakieś zabawki dla niego, czy tam jakieś te rzeczy. Oczywiście, zrobię mu łóżko, zaraz damy łóżko. A jakie łóżko, to ja jeszcze nie wiem, bo ja nie znam się na bardziej na łóżko, ale mi się bardzo podoba te z kwiatuszkiem bardzo. Albo te takie o, bo ja uwielbiam, albo takie, bo ja nie wiem za końca, jakie dać. Więc ja chyba dam to, bo to będzie chyba pasować do takiego stylu. Dobra, tu będzie Oj, czekajcie. Dobra. Dobra, tutaj będzie na zewnątrz tego, o tu właśnie. Tu będzie taki pokarmiek, taki, że wiecie, tutaj dla pieska i tu jedzenia, a tu piciu. Takie coś właśnie mi o to chodzi, właśnie o to mi chodzi. Będę wam rysować, jak nie będziecie kumać, czy czegoś tam. Napiszcie mi w komentarzach, że nie kumacie, ja będę sprawdzać codziennie na filmiki, co mi w komentarzu piszecie. Piszecie. Ja będę sprawdzać, wam odpowiadać codziennie, sprawdzajcie ten motyw, bo ja mogę wam odpowiedzieć, żebyście widzieli, co ja mogę. To będzie, możecie do mnie tak pisać, ja będę wam odpowiadać, pisać, że będziecie mieli ze mną kontakt po prostu. Ej, a ja nie wiedziałam, że mam taką patelnię. O matko. No dobra, to jest te, o to mi chodziło, o to.
Co tu mam? Oczywiście. Będę musiała dać taką małą, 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 małą taką półkę. Dlatego, że żeby dać tu taki czajniczek, żebym mogła przelewać wodę do miseczki, jak on wypije to na przykład. To będę musiała dać chyba. Chyba nie będę dawać, nie będę dawać. Postanowiłam, nie będę dawać. No dobra, ale tu będziemy musieli dać parę kwiatków, bo ja uwielbiam kwiatuszki, najbardziej takie kwiatki ładne, takie same. I będę musiała jakieś tutaj dać kwiatki. Wow! Bo jaka roślina, matko! No dobra, to już się nam bardziej tym nie skupiamy. Dobra. Bardzo mi się to podoba, bardzo to mi się podoba, bardzo. Jeszcze mi się to podoba bardzo. <laughs> Ale super. Ale super, ale super. Polecam wam też oglądać Lady Dianę. To jest taka fajna youtuberka, ona mi się bardzo podoba. Ona jest taka fajna, interesująca. Trochę dla, no nie powiem, no, ale bardziej dzisiaj akurat jest nowy odcinek. Co 2 dni są nowe odcinki. Ja właśnie czekam na nowy dzisiaj odcinek. On jest koło 15:30. Dają nowe odcinki co 2 dni. Jak dzisiaj, to będzie nowy odcinek w czwartek o 15:30. A premiery to były już tak, powiedzmy, dawno w 2020. Oni tylko dodawają w inne dni, a ukraińskie dodawają w jeden dzień. Jeden dzień, co dzień dają, jeden o godzinie 12. Czyli ja bym chciała ukraińskie oglądać, ale nie wiem, jak się zmienia po polski, jak jest ukraiński, bo akurat chyba Lady Diany się nie da. Bo właśnie chyba sprawdzałam, ale chyba się nie da. Bo ja sama nie wiem. Wow, to mi się bardzo podoba, ja chyba to tu dam. Jeszcze dam to w kubeczku. To napiszcie mi też w komentarzach, jak się pisze Wednesday. Chyba tak W E Z E D Y. Ja nie wiem za bardzo, ale to tak myślę, że Wednesday. Tak coś myślę. Bo ja zapomniałam, już totalnie zapomniałam. Jak to się nazywa? Jak to się pisze po prostu? Jak to się pisze? Dodamy tutaj zasłonkę. Nie damy i białą bardziej. Damy białą, damy białą, damy białą. Dlaczego dałam tą? Dlatego, bo ona jest przezroczysta.
I mi łatwo się przez nią patrzy na okienko, że dla pieska będzie taka bardzo stylowa i taka bardziej, taka o. I widzicie, popatrzcie, jak się tu prezentuje nasz taki fajny już pokój, to się bardzo robi już taki elastyczny. To bardzo mi się cieszę, że tak już wychodzi ten pokój dla pieska i ja się bardzo cieszę, że w ogóle buduję go. <laughs> Bo taki miałem z... Dobra, ale musimy dać też... Kto powiedział, że piesek nie może mieć w pokoju radyjka? No ktoś tutaj zapomniał o tym, że można mieć radyjko w pokoju pieska. O, jeszcze dam to. A co to jest? Ej, napiszcie mi w komentarzach, co to jest w ogóle? Co to jest? Ale po polsku, proszę. Bo ja jestem z Polski i ja nie, jak ktoś mi poczyta w innym języku, to ja totalnie nie umiem tego zrozumieć. Jedynie tu mogę przeczytać po ukraińsku, ale takie na przykład niet, da, na przykład takie już proste słowa, takie już tak, nie, na przykład takie cześć, hello, albo po angielsku takie hello, jest tak. To mi proszę napisać takie rzeczy, ale tylko takie, żeby ja wiedziała. To już wam od razu powiedziałam, a resztę po polsku trzeba pisać mi, bo ja naprawdę jestem słaba w takich czymś. O, no popatrzcie, co ja tu ciekawego zrobiłam. Dobra, żeby jak jeszcze tu przyszła do tego pokoju, żeby miała już tą godzinę napisaną, żeby już taką miała tą godzinę napisaną. Dobra. Kto powiedział, że za dużo roślin nie można mieć w pokoju? Jak się też złości. No proszę, no ty powiedziałeś, muszę mieć też kamerę, żeby ktoś mi tutaj przypadkiem nie weszedł. Ale będę miała jeszcze alarm. Gdzie jest mój alarmik? O, tutaj alarmik. Mam alarm, mam kamerę, to wszystko jest dobre. A kwadzacza chyba nie trzeba, mi się wydaje. No dobra, to teraz zajmijmy się tymi zabawkami, co wam mówiłam. Dobra, szukam dodatku dla piesków. No dobra. Damy mu taką zabawkę. Do łóżka. No dobra, to damy koło łóżka. <laughs> Dobra, damy jeszcze figurkę. Piłkę, dwie piłki może wystarczą. Jeszcze takiego pluszaka jeszcze jednego. Nie wiem, ja nie wiem co dać, ja nie wiem, ja się tutaj prędzej jest więcej dla kotków niż dla piesków. O, kiełbaska. Dwie kiełbaski jakby się zgubiły. O, i damy mu jeszcze taką poduchę. W środku będą takie akcesorie. Czyli może kwiatka dam jednego, żeby takie na ozdóbki było. O, damy, ja wiem co ja dam tutaj. Ja kwiatka usunę i dam apteczkę. I to, i dam szczotkę. Nie, szczotka tu jest. Dobra. Dam jeszcze tylko gąbeczkę do wycierania i to.
Dobra, to już mam zrobione, wystarczy tylko pojechać po pieska, czyli już mam alarm, mi się włączy i będzie woda, a to jest kamera, która mi działa, w kółko, jedzie w kółko. I dobra, to jest tak ładnie bardzo wygląda. Cyknę sobie zdjęcia, żebyś na przyszłość pamiętała, co jakiegoś takiego fajnego zrobiłam. Czekajcie, bo do mnie mama zadzwoniła.